Siemanko, w dzisiejszym odcinku musimy sobie zrobić to oto wyzwanka, także idziemy i spotkamy się na końcu.
Jeszcze cztery tysiące złotych.
Jesteśmy już z powrotem <clears throat> i zabijamy tego potworka.
cztery tysiące złotych dla kogoś z Was i szansa na czterysta tysięcy złotych. Ale uwaga! Losowanie za trzy minuty.
Dotykamy i
Imię S M S siedem dwa pięć dwa.
Unii budki na pięćdziesiąty level. A więc to nie było to, czego się spodziewaliśmy, bo liczyliśmy na jakiś helko, a więc do zobaczenia przy tym, no, drugim wyzwaniu. Także narka. Jesteśmy już tutaj drugi raz na tym samym poziomie, do, no, wzięliśmy sobie wyzwanie na siedemdziesiąty piąty poziom i jedziemy. Zabijamy, podchodzimy do choinki, klikamy i... No Unii! No serio! Jasne! Nie wierzę w to.
Tak właśnie gramy dla Was w karnawale z energią, lekko, optymistycznie, przed chwilą kapitalna walka.
Dobra, będziemy teraz zrobimy sobie na pięćdziesiąty. Także spotkamy się na końcu. Jesteśmy już tutaj trzeci raz. Jak widzicie, te loty poprzednie mnie tak wkurwiły, że musiałem tutaj przyjść później. Musiałem trochę odsapnąć, bo tak się wkurzyłem, że to jest patologia jakaś. I dziękuję, nie mam pytań. Nie wiem, czy to nawet brać. Serio, ludzie, nic nie ma. Nie róbcie tych pierdolonych wyzwań. Tak idzie wkurwić człowieka, że to jest patologia. Jeszcze raz mamy to wyzwanie, ale ja nie wiem, kiedy ja to zrobię. Jeszcze jedno wyzwanko mamy i...
Jesteśmy już tutaj. I tutaj sobie klikamy. Jedziemy. Mm, tutaj się bierze do tego kolesia. Auto, choinka. I jak teraz nic. No. Patologia. Czemu one mi nie mogę tutaj lotnąć? W loterii. Tylko tutaj. Kurde. Dupciaty ty prostu. Już mogę pierdzielę. Narka.